Jeśli ktoś to znajdzie, to chyba moje ostatnie chwile. Mama próbowała mnie ostrzec, ale nie posłuchałam. Teraz wiem, że to był błąd.
Ostatnie słowa Marty. Kilka dni wcześniej Marta wracała późnym wieczorem do domu. Jej matka przebywała w szpitalu, walcząc o życie. O północy, leżąc w łóżku, usłyszała dzwonek telefonu. Na ekranie wyświetlił się numer matki. Zdezorientowana odebrała.
Mamo?
Wyszeptała. Po drugiej stronie panowała cisza, aż w końcu usłyszała cichy, przeciągły szept.
Ej, Marto, nie wracaj do domu, on tu jest.
Połączenie się urwało. Chwilę później lekarze zadzwonili z wiadomością, że jej matka zmarła. Dokładnie o tej godzinie, kiedy Marta odebrała telefon. Przerażona wróciła do mieszkania, choć ostrzeżenie matki wciąż brzmiało w jej głowie. Wydawało się, że wszystko jest w porządku. Ale kiedy weszła do sypialni, zauważyła coś dziwnego. Na zaparowanym lustrze widniały odciski dłoni, które przesuwały się, jakby ktoś stał tuż za nią. W nagraniu znalezionym później na jej telefonie Marta zdążyła jeszcze wyszeptać.
Jest w domu. Nie wiem, co to jest. Mama miała rację. Proszę, nie wracajcie tutaj.
Po tej wiadomości zgasło światło, a nagranie urywa się na głośnym trzasku i krzyku. Marty nigdy nie odnaleziono.